Proszę Państwa, nie wierzę, że tu jestem w tak znakomitym gronie. Zaszczyt to dla mnie wielki. I nie będę mówić o sobie, ale o tym, dlaczego ta przestrzeń języka, mowy ratuje mi życie w zupełnie dosłowny sposób. Wierna mowo, stawiają przed tobą szafliki z pomyjami. Trwa konkurs na najwymyślniejsze okazanie pogardy, najdotkliwsze oskarżenie, najbardziej prawdopodobną, nieprawdopodobną insynuację. Opinia publiczna nie ma twarzy, ale zawsze ma rację. Można dyskutować z orzeczeniami sądów, ale nie internautów, te są ostateczne. Patent na słuszność ma też tak zwany przeciętny recenzent. Siedzi z buciorami na stoliku i ocenia. Jeśli komentuje, starcza mu w zupełności słownik superminimum. osiemdziesiąt słów na oddanie całej złożoności świata. Większość do wypikania, w razie czego usprawiedliwi się go zespołem Tourette'a. Całe czyjeś życie, skomplikowane procesy. Łapka w górę, łapka w dół. Im większa ignorancja, tym większa arogancja. Bezmyślenie. Absyntowo-zielona wróżka zasnęła na dnie kieliszka. Sen to jej wybór. Tak chce przeistnieć epokę, w której nikt w nią nie wierzy. Moja mowo, uciekam się do ciebie. Ja, lingwistyczna eskapistka, wierzę, że obok wierności Miłosza, mądrej ironii Szymborskiej, czułości Tokarczuk jest w tobie też miejsce dla mnie. Bo jeśli mam dobry dzień, wieczorami nawiedzają mnie słowa. Głaszczę puszyste grzbiety tych, co się łaszą, kłuję się wrzecionem ironii i nie zasypiam. Dotykam chłodnych łusek i szorstkich piór dziwostworów własnej wyobraźni. Przyglądam się pryzmatom, próbując uchwycić wszystkie barwy odbić. Bawię się nimi krótszą lub dłuższą chwilę, a może to one bawią się mną. Prawie czuję zapach fajki Chińczyka Li, kiedy w zadumaniu nad tajemną niezniszczalnością ludzkiej duszy powtarzam potężne hebrajskie Team Shell. Możesz. Czasem potrzebuję przypomnieć samej sobie w firmie Trwoga and Żołądek, że mam prawo wyboru. Dostrzegam odpowiedzialność, ale też alternatywę, bo jeśli możesz, to znaczy również, że możesz nie.
Wierna mowo. Rozkładam miseczki z kolorami. W trzewiach pióra czai się płynna wieczność, czekając, aż uwolni ją rozmyślny ruch ludzkiej dłoni. Uratujemy siebie nawzajem. Unoszę pióro niczym różdżkę. Staram się oddychać spokojnie. Wznoszę ostrze i dotykam papieru. Z szacunkiem i wyczuciem. Aksamitnie. Dziękuję.